Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Słuchajcie, kochani, właśnie skończyłam nagrywać rolkę z tymi kosmetykami z L'Oreal Revitalift Filler i jeszcze podkład był do tego, więc zrobiłam sobie taki makijaż. <clears throat> I przyjechał kurier. I się mega cieszę, bo uwaga, mamy tutaj najmniejszą, a jednocześnie najdroższą przesyłkę, jaką miałam od tej aplikacji. Także mega się cieszę. I powiem Wam, że przyjechał kurier i mówi do mnie: prawie codziennie paczki będę miał dla Pani. A ja mówię: wiem, bardzo dobrze, bardzo się cieszę. <laughs> Mamy jakiegoś nowego kuriera, jest mega młody, w ogóle wydaje mi się, że jest młodszy ode mnie. Ale no mega spoko, że codziennie będzie mnie odwiedzać. Mega się cieszę. Dobra, zobaczmy. Pewnie nas zaskoczy styropian znowu. I love it. Dobra. Mega się jaram. Nigdy nie sądziłam, że będę mogła testować tak drogi kosmetyk, ale mega się cieszę. Jestem po prostu zaszczycona. Uwaga, patrzcie to. Lancome. Takie serum. Renergie Triple Serum. Czy gdzieś tu jest coś po polsku tutaj? Serum przeciwstarzeniowe o wysokiej skuteczności, jakość skóry, wygładzenie zmarszczek, redukcja przebarwień, obmijać okolice oczu i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co? Zastanawiam się, czy nie dać go mamie, ale on jest taki drogi, <laughs> że ja bym chciała go użyć. <laughs> To serum, cena taka, wiecie, referencyjna, to jest 326 zł. Taka jedna buteleczka 20 ml. Także no, zobaczmy sobie, jak wygląda to cudo w środku. O wow, ale lekka butelka.
Ok, i mamy taki aplikator. Tutaj się naciska. Zobaczymy, co tu jest. Ale śmiesznie. Śmieszna ta butelka, patrzcie. Dobra, jest. O wow, ale ładnie pachnie. A ja mam katar w ogóle. Muszę zaraz jakieś leki wziąć. Ale mega ładnie pachnie. No, także to jest jedna z trzech paczek, które muszę dostać w tym tygodniu. Jak na razie. W ogóle ostatnio Wam nie pokazałam. Dostałam też jedną paczkę z L'Oreala Men Expert. Ale dałam te kosmetyki Szymonowi po prostu, no bo mi nie są potrzebne. Taki prezent przedświąteczny, przedmikołajkowy dla niego. Wasz ulubiony kącik. Albo mój. Z paczuszkami. Za darmo. Dostałam dzisiaj dwie paczki. Bardzo się z nich cieszę. Jedyny minus jest taki, że mimo że byłam w domu, to kurier, nie wiem, czy to ten, którego tak wczoraj chwaliłam. Wczoraj to było? Tak, wczoraj. Tak go chwaliłam, to rzucił mi te paczki pod choinki i no deszcz pada cały dzień i po prostu te paczki są mokre. Nie rozumiem tego, byłam normalnie w domu, ale po prostu nie widziałam, że on przyjechał, bo zawsze widzę, to wychodzę po prostu, a teraz nie widziałam go i po prostu rzucił mi te paczki. A tak, no to mógł zadzwonić albo cokolwiek. Ej, śmiesznie, bo teraz jest zapakowana tak, w taki karton. A domyślam się, tutaj będzie z Maybelline produkt. Tak czy nie? O, już nie ma. Tak, z Maybelline. I uwaga, jestem tego mega ciekawa, bo taki mały, <laughs> bo jest to Brow Glue Gel Fixateur Sourcils. Perfect English. W każdym razie jest to Maybelline Super Lock i to ma podobno efekt laminacji, jest to żel do brwi. Super Lock 24H Clear Brow Glue, żel do stylizacji brwi, nałóż żel do brwi samodzielnie lub jako ostatni krok rutyny makijażowej brwi, by utrwalić pożądany efekt. Ok. O. Takie coś mamy i tak i mamy.
Tu nie śmierdzi, a tu śmierdzi tak trochę takim, nie wiem, klejem? Nie mam pojęcia. Natomiast jest to pierwsza paczka. I teraz sobie otworzymy drugą. I tutaj, uwaga, jest drugi, najdroższy kosmetyk, który jest mi dane testować. Wczoraj był najdroższy, a ten jest drugi w kolejności. I znowu styropian. Wow. Zawsze w weekend jest taki przestój w tych ankietach, bo po prostu no w weekend nie przychodzą żadne nowe projekty i tak dalej. Więc jest taki przestój. Dzisiaj jest wtorek i wczoraj chyba wypełniłam jedną ankietę, dzisiaj też jedną. Także czekamy na nowe zdobycze. Jest to La Roche-Posay Hyalu B5 Serum. Tu jest po polsku, <laughs> jakby co. <laughs> Nie popełnię tego błędu kolejny raz. Skoncentrowane serum przeciwzmarszczkowe, regeneracja i ujędrnienie. Okej, czyli pewnie pójdzie ten produkt do mamy. Moja mama mówi mi teraz, że coraz więcej zmarszczek jej wychodzi, więc jakbym miała jakiś fajny kosmetyk do niej, to bym mogła jej dać. Mówię, dobra mama, zobaczymy, co da się załatwić. Dałam jej ostatnio ten z L'Oreala Ekspert Wieku, zresztą wszystko mam w sumie tam na stoliczku. To, czego jeszcze albo nie zużyłam, nie użyłam, albo po prostu mama tego nie wzięła. L'Oreal Ekspert Wieku to serum. Lancome, to co Wam wczoraj pokazywałam. No i mamy Hyalu, dobrze mówię? Hyalu B5 serum. Śmieszne, bo jest taka zamknięta buteleczka i tutaj jest pipetka. Ciekawe. Jak ładnie pachnie. Aha, i ten kosmetyk, cena referencyjna to jest 195 zł za 30 ml. Taki kolorek ma. Myślałam, że będzie niebieski, tak jak buteleczka. Niestety nie tym razem. Ale naprawdę ładnie pachnie. Nie wiem, co to jest za zapach, ale podoba mi się. Skoncentrowane serum przeciwzmarszczkowe, widocznie regenerujące i poprawiające jędrność skóry wrażliwej. Zmarszczki, utrata jędrności, sprężystości, zmęczona matowa skóra.
Dwie formy kwasu hialuronowego, nisko- i wysokocząsteczkowy, witamina B5, madekasozyd w celu nawilżenia, regeneracji, odbudowy bariery ochronnej skóry wrażliwej, świeża i lekka żelowa konsystencja. Skóra natychmiast zyskuje widoczną jędrność, świeży wygląd, z czasem zmarszczki, drobne linie są widocznie zmniejszone, skóra jest zauważalnie bardziej elastyczna i widocznie zregenerowana. Najprawdopodobniej w tym vlogu nie zobaczycie już żadnej paczki, przynajmniej z tej aplikacji, bo po prostu już na nic nie czekam aktualnie. Dostałam te, co miałam dostać. Także możecie odsapnąć na chwilę. Natomiast bardzo fajną rzecz pokażę Wam za 2 dni. Znaczy, dla niektórych fajną, dla niektórych pewnie mega boomerską albo coś. Ale uwaga, jedziemy z mamą na koncert SKOLIMA. Nie jestem jakąś mega fanką, ale takie ma te piosenki, że jak lecą w radio, to tak sobie śpiewam. Temperatura. I jest fajnie. Słuchajcie, jaka akcja. Jem śniadanie, płateczki w samochodzie. Bo miałam 2 budziki dzisiaj na 6:45 i 6:55. Jak mi zadzwonił ten o 6:55, mówię, dobra, jeszcze 5 minut. I sobie ustawiłam na jeszcze 5 minut. I mnie ten budzik nie obudził i nagle się budzę o 7:38. Jak wyleciałam, mówię, kurde, o której muszę wyjeżdżać? 45. Mówię, dobra, mam 7 minut. Jest, zrobiłam sobie to śniadanie, ubrałam się, pomalowałam dosłownie rzęsy i przyjechałam tu, a najlepsze jest to, że mam jechać z Szymonem i jestem prędzej niż on. W sensie umówiliśmy się niby tak na 58, 57 jakoś, a ja przyjechałam 55, bo jakoś sobie wbiłam do głowy, że muszę być tutaj 55, bo on zawsze na mnie czeka. No i teraz ja na niego czekam, więc sobie jem to śniadanko. I nie wiem, jakim cudem ja się w ogóle przebudziłam. Jakoś tak mówię, tak kurczę... Ignaś coś tam się zaczął wiercić, ja też. I mówię, tej, ja miałam wstać za 5 minut. Mówię, która jest godzina? Patrzę, 7:38. A czajcie to, że ja na pierwszej lekcji mam dzisiaj kolokwium. Pierwsze moje kolokwium w tym semestrze. Jak ja bym na niego nie zdążyła, to był mega przypał. Więc smacznego. W ogóle się zastanawiałam, dlaczego Szymon do mnie nie dzwonił. Czy wstałam, czy nie wstałam, bo jak o tej godzinie nie byłam dostępna, no to kurde, jakiś coś jest nie tak. Zaraz mu się zapytam. O ile przyjedzie. Nie wiem, o co chodzi. Nie, kochani, update. Dotarłam do Poznania. O czasie, wszystko jest w porządku. Mam jeszcze 40 minut. Kupiłam sobie kanapeczkę. Jest jaki wiatr. Idę na tramwaj. Trzymajcie kciuki za moje kolokwium. Oby mi dobrze poszło.
Widzę ciebie mała, jak jesteś doskonała, jak bardzo mnie to Jara, jak bardzo mnie to jara. Wchodzę do klubu, zamawiam też ocenę, biorę zawsze dla siebie na finiszną nie ma. Czegoś tu czegoś karmię będzie doszło to samo. Lubię jak się razem śmiejemy. Co zrobimy, to zostanie między nami. Latino, myślę ciebie dziewczyno, tak bardzo tego chciałaś, wieczorami do mnie pisałaś, że kochasz, że pragniesz, że bardzo się stęskniłaś, że Patrycja specjalnie dla mnie zostawiłaś. Kiss me, baby, zrób to zanim odejdę. I wanna feel my, co zrobimy, to zostaje między nami. Baby. Słuchaj mała, jak dobrze, że do mnie napisałaś. Ja chciałbym z tobą tylko laj, laj, laj. Rano, wieczorem wciąż la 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 la. Ej! La la la. Ze mną tańczy, jakby się zatrzymał czas. Ze mną tańczy i to jest ostatni raz. Uzależnię się kasyno, ciągle dolewam ci wina. Ty dzisiaj się pijana, ona jest rozebrana. Siedzimy razem, chociaż planowałaś statki. Obok mieszkali od Maksy i Marki. Ręce do takie złoto, trzymam za pośladki. Celem daleko on zostaje, malować świat, nie trzymam się walce. Mówiłem sobą, myślałem na nią zamknie, wszystko się z tobą, nie słuchaj tłumaczy. Temperatura jest pijana, no i buja się pokruła. Gdy z nią tańczę, ręce schodzą na jej uda. Bo wyciekło znowu co jej perfuma. Oj, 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 oj. Latino King, la la la. Stolik disco to jest raj. No, jeszcze my dochodzę do gwiazd i dziewczyn, masz coś to mnie nakręca. Jeszcze zatrzymam dla nas czas. Dziewczyn, ty jesteś tak. Została sama, pamiętam ją wakacje, tak słodko wyglądałaś. Wiedziałem, że zatęsknisz, że w końcu to poczujesz. Lecz tu, Latino, z nim jeśli dziś maluje. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie ugramy, nigdy się nie spotkamy. Tylko Się dziewczyno, nie ma się już z uczuciami, już więcej nie złapała, bo na mnie to nie działa. Nigdy się nie... Proszę cię, dziewczyno, nie ma się. Jezu! Nie wolno. I chociaż bardzo. Już się było, nigdy się. Co wczoraj się stało, spotkałem się już samo i strzelił do mnie amo. Ej! To się rusza i załóżne włosy, ponad to burza, to przykłady na psu. Hipnotyzują mnie kocie oczy, sami ta skóra i cudowny dotyk. Ej! Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. I ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. Więcej co robisz, nie ma pytań, tracisz uczucia, potem znikasz. Strzelasz mi serce jak bandyta. Wybierzesz mi ja, nowy Mercedes, AMG i Cabrio. Ty upadł na ziemię, tak jak Superman. Na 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 na, razem niskie pośladki, o na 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 na. Ty nie graj ze mną w szaty, o nie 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 nie, bo dla mnie masz jak smaty. Na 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 na, i jeśli co robisz, nie ma pytań, tracisz uczucie, potem znikasz. Serio, chcę zmocowany Że swoje myśli są takie grzeczne, życie to jest wyścig i walka o szczęście. Prześcigamy wszystkich znacznie bezpiecznie, tylko podpiski, ty Mercedesie. Ty będziesz ze mną, ze mną, w głowie masz jedną mocno królewną. Jak biorę cię, to ciemno, będziesz ze mną, ze mną. Jak Ferrari, jakoś tą królewną, na serio, chcę złocowany ze mną. Co ty wydawałeś się tak nie dasz mi na banie? Ze sobą pasować, nie ma czasu na gadanie. Potem ciebie potem to nie dobre do mieszkania. Masz kiedy złapany się skarbie i trafia ci ta ta ta. Możesz pozdrowić chłopaka. Dobra, widzę, że znacie. Gramy.
Się pomyśleli, kończy się impreza. Ty się czujesz świetnie, przyszło się do zera. Gdy przychodzę z zobaczysz pełne niebo. Tańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie, tak ładnie, ładnie. Bujaj się tak ładnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie, nakręcisz dla mnie, dla mnie.
Ludzie, patrzcie jaka faza. Spałam tylko kilka godzin, a tu takie coś, o Boże. I trzeba do Poznania jechać. Masakra. Słuchajcie, dzisiaj robię sobie piżama day. W ogóle jest za 23, a jest ciemno. Może jak odsłonię roletę, będzie lepiej. Ojejku, piżama day, ponieważ dzisiaj jest sobota. Jestem po... Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że po nocce w pracy, bo byłam w pracy tylko 4 godziny. Może wyjdę na zewnątrz, żeby wam mówić, bo Hania tu ogląda.
Telewizję. I mega słabo się wczoraj czułam i po prostu zjechałam o 1:00 do domu. Pospałam sobie i to tak solidnie, bo kurczę, możliwe, że ten żołądek mnie też bolał z przemęczenia, bo naprawdę cały tydzień się nie wysypiałam. Musiałam wstawać bardzo wcześnie, nawet w piątek właśnie pojechałam z dziadkiem do szpitala, do Poznania i po prostu no naprawdę nie wyspałam się. I cały ten tydzień byłam taka, no niemrawa po prostu. Więc dzisiaj sobie pospałam i naprawdę, naprawdę się wyspałam, więc bardzo się cieszę. Ale muszę się uczyć, bo za półtorej tygodnia mam taką prezentację na angielskim, gdzie po prostu przez 10 minut muszę gadać i gadać i gadać i opowiadać po angielsku. A to jest taka moja troszeczkę blokada językowa, bo o ile, jak na przykład miałam kilka takich sytuacji w Poznaniu, że ktoś do mnie podszedł i po angielsku się mi zaczął coś pytać, albo też w Warszawie jak byłam, nie wiem, czy wam o tym opowiadałam, to wtedy jako tako byłam w stanie po prostu opowiedzieć, ale tutaj, jeśli ja muszę się przygotować i przez 10 minut gadać o czymś przed całą grupą, to tak średnio, ale muszę to zaliczyć, więc tak to dzisiaj wygląda. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, ale dostałam, kiedy to było? W środę chyba? Nie, w czwartek. Jezus, słuchajcie, to dostałam w czwartek maila od Philipsa, że, uwaga, wygrałam tą prostownicę i jestem tak szczęśliwa, bo ja nie zdążyłam jej przetestować tak dokładnie, tylko jedyne co to nagrałam ten filmik i nie byłam w stanie tak porządnie, wiecie, ogarnąć tego i tak dalej, bo naprawdę miałam zawalony tydzień i w szkole, i w domu, i pracę i tak dalej. Ale teraz będę miała szansę i faktycznie mój filmik, czy przyjął się tak jak ostatni z Philipsa? No nie sądzę, bo tamten ma 60 tysięcy wyświetleń, a ten ma nawet nie 100. 100 wyświetleń, nie 100 tysięcy. Ale mimo tego filmik im się spodobał i postanowili mi przyznać tą prostownicę, także bardzo się cieszę naprawdę. Więc teraz będę mogła ją przetestować na maksa. Także no, idę się uczyć. Jako kobieta z klasą zrobiłam sobie kawkę, latte z miodem w ogóle, bo ja muszę mieć słodką kawę, ale zawsze słodziłam cukrem, ale gdzieś teraz widziałam na YouTubie, że jak się słodzi miodem, to jest po prostu lepsze. I zrobiłam na próbę i jest naprawdę bardzo dobra, także polecam. Bo mimo tego, że się wyspałam, to chodzę jakaś taka zaspana, też nie mogłam wstać z tego łóżka, cały czas ziewałam, ale wstałam, jest pełna mobilizacja, jest trzecia. Nie no, wstałam o 11, ale po prostu zanim się rozkręciłam i zaczęłam funkcjonować i żyć, no to trochę minęło. Ale wydaje mi się, że już dzisiaj nie przebiorę tej piżamy, będę chodzić cały dzień tak w kigurumi. Fajnie, czasami tak trzeba.